Jarltech News. Witajcie, nazywam się Remek Kaczewski, pracuję w firmie Jarltech i opowiem Wam o nowościach na rynku autoID. W krótkiej dwuminutowej pigułce przybliżę Wam informacje o nowościach i promocjach Zebry, Honeywella, Datalogica, Elo i Jamy i wszystkich innych producentów, których Jarltech ma w swojej ofercie. Jarltech. Ponieważ nasz zespół rozrósł się i aktualne pomieszczenia stały się dla nas za ciasne, już niedługo, 11 października, przeprowadzamy się do nowego biura. Dołożymy starań, by w tym dniu nie było żadnych zakłóceń w naszej pracy. O szczegółach i oczywiście naszym nowym adresie będziemy Was jeszcze informować. APG. Producent akcesoriów kasowych poinformował o wprowadzeniu do sprzedaży systemu do zarządzania gotówką w szufladach kasowych. Szczegóły o tym produkcie zostaną udostępnione już wkrótce, a tymczasem możecie obejrzeć film prezentujący funkcjonalność tego rozwiązania, przygotowany przez producenta i udostępniony na jego kanale na YouTube. Seagull. Producent programu Bartender zaktualizował swój cennik. Nowe ceny zostaną wprowadzone od 1 października. Wszystkie oferty utworzone we wrześniu będą honorowane przez 30 dni. W zależności od rodzaju licencji ceny ulegają zmianie o 10, 15 lub 23%. Elo. Producent ekranów dotykowych wprowadził do sprzedaży nowy tablet, który może być mobilnym stanowiskiem POS, model EloPay M100. Urządzenie ma 10-calowy ekran, odporny na zarysowania wyświetlacz Full HD, zintegrowany system płatnościowy PCI PTS 6.0, a zarządza tym system Android 12 oparty na procesorze Qualcomm SD660. Epson. Producent kolorowych drukarek do etykiet przygotował promocję polegającą na przedłużeniu gwarancji na drukarki do 2 lat. Promocja dotyczyć będzie drukarek sprzedanych pomiędzy 1 października a 15 stycznia przez autoryzowanych partnerów Epson. Zebra. Producent przypomina o dostępności części zamiennych w związku z wycofaniem zasilaczy Zebra Power Supply Unit, które zostało zainicjowane i zakomunikowane przez Zebra w grudniu 2016 roku. Okres wycofania obejmuje zasilacze wyprodukowane przez FSE Group w okresie od 1 października 2006 roku do 31 grudnia 2012 roku. Zasilacze te były sprzedawane jako zestawy posprzedażowe lub dołączane do drukarek Zebra. Od 4 listopada Zebra wprowadza zmiany w swoim cenniku. Skorygowane zostają dwie pozycje, akcesorium do MC9000 i narzędzie PSS Terminal Reboot. Zmiany cenowe są duże, ale akcesoria te nie należą do bardzo popularnych, nie powinno więc to Was za bardzo zaboleć. Miejcie to jednak na uwadze. EOL. W tym tygodniu oficjalnie zakończy się produkcja kilku wybranych modeli terminali Cipherlab RK95.